No dobrze, w takim razie zapraszamy tutaj przed stoliczek.
Nie mam kieszeni. Ale to który?
A myślę, że Nie, a jasne. Kochani, pragnę was powitać bardzo, bardzo serdecznie ponownie, no, ostatnim razem na urodzinach Tomusia. Gdzie jest Tomuś? Gdzie jest Tomuś? Tomuś, Tomuś, chodź. Chodź tutaj do nas śmiało, jak miał roczek, tak dokładnie. A dzisiaj ma już 4 lata, jak i również jego braciszek, Kacperek, tak, który właśnie kończy roczek. Kochani, powitajmy ich oczywiście, bo dzięki nim właśnie tutaj dzisiaj zebraliśmy się wszyscy. Proponuję duże brawa dla naszych solenizantów. Brawo! Świetnie! Kochani, mam na imię Fred. Fred, jak na pewno pamiętamy, mam na imię Fred, a wy wszyscy jak macie na imię? Nie, nie Fred, no dowcipnij się znalazł. No dobrze, zaraz zobaczymy, jak on ma na imię. No dobrze. I uwaga. W takim razie każdy się przedstawi, jak ma na imię.
Kasper.
Michał.
Nasz solenizant na pewno też się przedstawi. Jak masz na imię?
Tomasz Ziemiuch.
Pięknie!
Ala.
Andrzej. Andrzej. Ala, Andrzej, uwaga, uwaga, uwaga. A tutaj, jak macie na imię? Powiecie nam, jak się nazywasz?
Maja.
Maja poszła sobie. A ty?
Dawid.
Dawidek. A ty?
Ola. Dawid.
To już się przedstawiliśmy wszyscy. A ty?
Angelika.
A ty gdzie? Nie uciekaj.
Filip.
Świetnie, kochanie, miło mi was bardzo poznać. A teraz mam taką prośbę. Chciałbym coś dla was zaśpiewać, ale będę potrzebował waszej pomocy. Pomożecie mi? Świetnie, w takim razie uwaga, wszyscy stoimy. Nauczymy się bardzo prostego kroczku. Uwaga, wszyscy dajemy krok do przodu. Tak, wszyscy, wszyscy, dokładnie. Podskok w górę. Hop. Ręka w lewo. I ręka w prawo. Świetnie. W prawo, w prawo, tak babcia, w prawo, w prawo. <laughs> Dobrze, cofnijmy się w takim razie do tyłu. Jeszcze raz, uwaga. I próbujemy wszyscy razem jeszcze raz. Uwaga. Krok do przodu. Podskok w górę. Ręka w lewo, ręka w prawo. Świetnie. I uwaga, teraz w trakcie, gdy będę śpiewał, wszyscy będziemy machać rączkami, dobrze, tak w górze. A jak usłyszymy krok do przodu, wszyscy będziemy wiedzieli, co zrobić. Zgoda? To co, próbujemy? Świetnie. Mam nadzieję, że pomożecie. I uwaga! Zawsze dobry humor mam. Jestem Fred, wesoły klaun. Jeśli dziś zły nastrój masz, uśmiechnij się i zatańcz jak ja. Uśmiechnij się i zatańcz jak ja. Uwaga! Krok do przodu, krok i stop. Podskok w górę, hop, hop, hop. Ręka w lewo, ręka w prawo. Wszyscy dzisiaj tańczą żwawo. Wszyscy dzisiaj tańczą żwawo.
Dokumentacja musi wyjść, tak? A później dopiero na papier się przenosi. Protokoły potem.
Bawmy się, śmiejmy się, śmiech to zdrowie, każdy wie. Smutek tam, uśmiech tu, zatańczymy bugi. Wiele dobrych zabaw znam, na rozrywkę chęć wciąż mam. Teraz za ręce złapmy się, stajmy w kolej, kręćmy się. Stajmy w kolej, kręćmy się. Kręcimy się w kółeczku. Koniec rozgrzewki, skończył się czas. Do zabawy konkursu zapraszam was. Tutaj czarodziej będą bajki, śpiewanie piosenek. Zabawa jak z bajki, będą nagrody, będą radości. Zapraszam dzieci i wszystkich gości. Bawmy się, śmiejmy się, śmiech to zdrowie, każdy wie. Smutek tam, uśmiech tu. Zatańczmy bugi. Uwaga! Krok do przodu, potem stop. Podskok w górę, hop, hop, hop. Ręka w lewo, ręka w prawo. Wszyscy dzisiaj tańczą żwawo. Wszyscy dzisiaj tańczą żwawo. Bawmy się, śmiejmy się! Świetnie, kochani, dziękuję wam bardzo za pomoc. Dziękuję i duże brawa naszych tancerzy. Brawo, brawo, brawo. I oczywiście przyjęcie urodzinowe uważamy za rozpoczęte. Na chwilkę przestaniemy tutaj tym bąbelkami sobie pomagać. A teraz proponuję konkurs. Kto lubi konkursy? Pan też lubi, tak? Pan czy pan? Który pan lubi konkurs? Obaj, dobrze, obaj lubią konkurs, będą tworzyć, lubią wygrywać. Dobrze, w takim razie tworzą fajną parę. Dobracie się panowie razem, dobra. I uwaga, każdy tworzy sobie parę. Dobieramy się dwójeczkami, parami, jakomu wygodnie. Tak, panowie, wy jesteście razem, dobra, zgoda.
Wy też razem. Dobrze. Wy razem. Razem? A wy też razem, no dobrze. Jeszcze mamy jakąś parę chętną, chłopaki, chodźcie, śmiało. Śmiało, śmiało, śmiało. A ty gdzie masz parę? Chodź, no śmiało. No właśnie, no może dwójeczkami tutaj. Tomuś, z kim chciałbyś być, co? Z Olą, tak dobrze, jesteście razem. I uwaga, a mamy też tutaj stają, no pewnie, że tak. Tatuś bierze udział w zabawie, tak dokładnie. Z mamusią. Tatuś z mamusią, brawa dla nich, proszę bardzo, zapraszamy. Ale żeby drugiej parze nie było smutno, też ich zaprośmy. No dobrze, wy też chodźcie jeszcze, o śmiało, śmiało, panowie, zapraszamy serdecznie. Zrobiło się już cieplutko i uwaga. Jeszcze może nie tak bardzo, ale...
Nie szkodzi.
No dobrze, kochani, mam dla każdej pary po jednym balonie. Kto lubi balony? <laughs> Wszyscy lubią balony. Dobrze, w takim razie uwaga. Nie te, pomyliłem sobie. To nie o to mi chodziło.
No chodź ze mną, bo nie mam pary.
No dobrze, w takim razie uwaga. Każda para po... No te, dobrze. Te mogą być. Podchodzimy wszyscy. Dobrze, ja podejdę. Macie balonik, dla was też. Dobrze. I dla was, proszę bardzo, pompujemy baloniki. Tutaj też mama albo tato pomoże tutaj napompować. Dla każdej pary po jednym baloniku i dla was też, proszę bardzo. I dla panów, o, proszę bardzo. No, gdzie jest kolega? A mówiłem, żeby zamknąć bramki, żeby nikt nie wywiał nam tutaj, no. Proszę bardzo, dla państwa również. Proszę, balonik. O! Ja się obawiam, nie zbliżam się więcej do pana, dobrze? No dobra. Jeszcze wy, jeszcze wy. Tutaj tak, tak. Proszę bardzo, jaki kolor? Czerwony, pewnie. A wy? Fioletowy, dobrze. Uwaga, pompujemy baloniki wszyscy, pompujemy. Nasze proszę bardzo, no właśnie. Pompujemy dziewczynkom balonika. Ja mogę też również pomóc. Komu napompować? Komu, komu, komu? Ja mam takie fajne urządzenie, uwaga. Mam. Tak, pompujemy i wiążemy. Uwaga. O, czyli to będzie balonik.
Kacper, patrz jak stoi.
Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Kto by ten balonik chciał ode mnie otrzymać?
Moje cudo słodkie, chodź tu cudo słodkie.
Pani nie, wy macie przecież. Kacperek, no dobrze. Uwaga, pompujemy baloniki i za chwilkę będzie konkurs na najładniejszy taniec z balonikami
Chodź tu cudo. Chodź cudo. No chodź tu, laleczka. Kacpelusiek.
między główkami dla tych starszych do 5 lat, do 5 lat między brzuszkami. Zgoda? Maluszki wszystkie wkładają między brzuszki, a wszyscy powyżej 5 lat między główkami, żeby było trudniej. Uwaga! No dobrze. Kto ma Proszę bardzo, dla pani ten balonik specjalnie przygotowałem, proszę bardzo. A gdzie ma pani partnerkę? O, prosimy bardzo pana, może... O, jest! Proszę bardzo, proszę sobie przyprowadzić tutaj partnera i już rozpoczynamy!
Co jest?
A pan ma?
Aha.
Jest, dobrze. Uwaga, w takim razie... Czy wszyscy już mają baloniki? Dobieramy się parami, wkładamy baloniki między brzuszki, między główki. Do 5 lat między brzuszki, a powyżej 5 lat między główki. No dobrze, czekamy jeszcze na państwa może. Możemy liczyć?
Tadek, jak to wyłączyć?
Coś kiepsko z tym balonikiem idzie panu.
Nie, bo mi ręka boli.
Nienauczony. No właśnie widać, że nie ma doświadczenia. No dobrze.
Chciałam chwilkę przerwać.
Dobrze, w takim razie uwaga. Jak rozpocznie grać muzyka, wszyscy będziemy tańczyć. Oczywiście będziemy obserwować. To najładniej zatańczy otrzyma upominek. I wszyscy będziemy tańczyć. Oczywiście można będzie śpiewać, kto będzie znał utwór.
Chodź trochę ponagrywam iść tam trochę do dzieci.
Na pewno każdy go zna.
Idź trochę do dzieci, to cię ponagrywam.
Można zaśpiewać głośno i tańczyć do niego.
A nie.
To co? Jesteśmy gotowi?
Co?
W takim razie możemy rozpocząć.
Aha.
I uwaga, jedziemy. Tomuś też, wkładajcie sobie balonik między brzuszki. O, i za rączki się chwyćcie. Świetnie. I uwaga, i wszyscy rozpoczynamy. I tańczymy.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest
Brawo, Tomuś!
I co?
i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowa na mnie.
I tańczymy i śpiewamy.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowa na mnie.
I co? I uwaga, i wszyscy krzyczą. Głośniej, bo słychać. I jeszcze raz. O, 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 o. I bawimy się na urodzinach Kacperka i Tomasza. O, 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 o.
Świetnie, i kto najładniej zatańczy? Kto? Doskonale.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło.
Proszę, jaka para, nie?
Bo ja pragnę jej.
Patrz.
Wszyscy razem?
No nie, Ola, ale to się tak.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest
Mają.
I co?
i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
No, zobacz jak ładnie. O, proszę. Brawo, Tomuś!
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Ola go trzyma tak mocno. A to mama rękę to tam Paweł mama jest. To baba jest dobrze to. Bo kimś to ma.
I trzymamy baloniki. I wszyscy razem. I teraz.
No, a to jest, no.
Nie słyszymy ławeczki. Uwaga, ta huśtawka krzyczy.
Zobacz.
I głośniej. Tańczymy, tańczymy, doskonale.
Mały, no. Trzeba pilnować jak złodzieja. A to jest kawał chłopa, bo Tomuś to jest chudzina. No.
Bo ja pragnę jej, bo pragnę jej,
I wszyscy razem.
ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Tylko ten nie chce wiedzieć, a tamten to wszystko wyjaśnia. No. No.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
To jest dobrze, bo są na pół godziny to przynajmniej jeden je. Takie dwa takie niejadki to na słową masę, a tak to przynajmniej jeden. O, proszę. Takiej miłości.
I wszyscy razem krzyczymy głośno.
Celina z Jolką.
Jeszcze raz nie było słychać.
O, proszę.
Jeszcze raz. To teraz? No właśnie, teraz strefa wyższy pan.
No. A nie można się bawić jak
Jak zwykle wszystko zepsuje.
super. Tu można wesela robić wszystko.
Świetnie, kochani, duże brawa dla naszych tancerzy.
Ideał.
Brawo, brawo, brawo!
Powiedz.